Chyba trudno zebrać myśli po takim meczu, ale przede wszystkim ogromne gratulacje za tę walkę do końca i co można czuć po takim spotkaniu?
Gorycz, niedosyt. No, wszystkie, no wiadomo, że daliśmy z siebie wszystko i wydaje mi się, że mimo że żeśmy przegrali, no jesteśmy jednak na tarczy, żeśmy ten cały sezon w sumie mieli, mimo gdzieś tam jakichś utrudnień w ciągu sezonu udany. Walczyliśmy do końca o awans, przegraliśmy w karnych i to też nie po pierwszej serii, tylko to się ciągnęło i no szkoda, szkoda wielka, bo liczyliśmy, że możemy wygrać dwa mecze i liczyliśmy, że nawet dwa mecze zagramy u siebie.
No na tle Resovii Rzeszów dzisiaj naprawdę pokazaliście się z dobrej strony. Chyba wyszliście odważnie na tego rywala.
No taki mieliśmy zamiar, taki mieliśmy plan na ten mecz. Gramy u siebie, u siebie jesteśmy bardzo groźni i zrobiliśmy chyba najwięcej punktów w lidze u siebie, także ta statystyka nawet sama pokazuje, że dobrze nam mecze wychodzą i chcieliśmy to podtrzymać, wygrać ten mecz. Niestety się nie udało.